Dobra. Witam was gorąco na trzecim odcinku pod nazwą Bosrahix w akcji poznawanie potworów. Dziś jeszcze na początek to nie wiem jakiego potwora. E, może to ładujemy. Idę sprawdzić, jakie mam teleportery. Może z, teleporter, z teleportera jakieś wywnioskuję. Może trochę muzę zapuścimy. Tak nie głośno, żeby nas było słychać. Mm, trochę przyciszę. Dobra. Nie wiem, czy mnie słychać, ale dobra. A może nie wiem, albo nie. Już każdy chyba wie. Znaczy niech zgaduje. No, dobrze. Trochę zamula. No i tutaj się pisze. Wszyscy wiedzą, na co ja idę. Wszyscy, którzy mają level dwudziesty piąty i dobre E Q, to wszyscy wiedzą o tym, jak i gdzie gdzieś, gdzieś ich tam i gdzie mogą wygrać. To więc idę na tego potwora. Z niego mogą nawet lotać unikatowe rzeczy. Chyba nie mam nie tych rzeczy już, co były z niego, albo jeszcze sprawdzę. Ale nie, raczej nie, nie. Raczej nie mam, ale może teraz lotniemy jakiś, lotniemy jakiś przedmiot. Może? Nikt nie wie. Mamy dobre E Q, jak widać, o tu, nawet dobre, nawet, nawet. Na razie teraz próbuję, zbieram koło dziesięć ema, dziesięć ema, na razie mam tyle. Nie, osiemset dziesięć ka, zbieram koło osiemset ema, a nie, bo chcę, żeby sobie kupić jakieś E Q heroiczne, heroiczne, nie, jeszcze raz powtórzę, bo to jest nadzwyczajny, więc dobra. Teraz czekamy może na tego potworka. Może się zgrupujemy.
szesnasty level. Co tam ma być? Dobra, nie wiem, niech się na razie nie złe. Może do grupy weźmiemy. Było lepiej, no. Tak. Lepiej do grupy, lepsze te idą loty. Jakie się znam z mojego tego, no to zobaczymy. Może zrobimy z go jakimiś gościami P V P? Może? Mo. Mm, ten guzik. Mm. Żadnych się nie zgadzają. Trochę trzeba się naczekać. No. To myślę, że on go pokona. I ja znam takie kody, że mogę zobaczyć jego E Q. A jeśli zobaczę jego E Q, będzie nieprzyjemnie. Może sprawdzę go do handlu. Pokażę moje rzeczy, to mu kopara spadnie. No i spadła mu na pewno kopara. Jakie patrzy rzeczy. Ha, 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 he, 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 he. Ha, ha. Ha. Na pewno mu kopara zleciała. O! No, się pojawił wilkolałaczek. Dobra, zabiliśmy. Więc już możemy wracać. O, może jeszcze trochę potworków zabijemy. O, potworek. Opuść grupkę. Nie mogę go zbić, no co za cieniaski. No jak to jest? Nie, właśnie nie potrzebuję tego. I opuść grupę, ja nie chcę w tej grupie. Weź, o, o, może nie tego. A, jakie słabe. A że jakbyśmy padli, a nie. Pff. Nie chcę, słabe to jest, żeby w ogóle być w mojej tej. U, cztery, ładnie, ładnie. No i tak słabo.
Nie wiem, czy tą muzykę słyszycie, ale ja słyszę. Dobra, ten odcinek może być dłuższy. Tutaj na tym polega, żeby pokazać resztę potworów, bo to jest ostatni odcinek z serii pokazywanie potworów. Po, po, y, już po krótkim czasie dowiecie się, y, co będzie w następnych odcinkach. Już będzie. Mm, to może być. Dobra. Poczekajcie, po krótkiej przerwie dotrze tam, gdzie powinien. Dobra, jestem. Wróciłem po krótkiej przerwie i wracam. Idę w stronę Tornek. Tylko najpierw trzeba przejść przez taki jakiś głupi korytarz. Nie wiadomo, po co kto go wymyślił i w ogóle. No. Też zobaczycie na moim kanale niektóre gry z G T A, bo myślę, że z G T A mogę też nagrywać, ale jest trochę nie bardzo, bo wiecie, nie mam takiej dobrej G T A dwójeczkę. Ale jeżeli ktoś chce, żebym nagrywał filmiki G T A dwa, piszcie, komentujcie, lajkujcie, co chcecie. Każdy like się liczy. O, nietoperz, gacek szary. Można z niego, tak słyszałem od kolegów, że można z niego lutno, lotnąć heroiczną rzecz. Heroicznego nietoperza miałem go kiedyś, ale kole, z kolegą się wymieniłem za ty buty i tą ciapę. A, tam tak heroiczny ten, ten, on i tak nic nie dawał. To ja mówię, a po co on mi dupa z nim? Nie, no to dobra, wziąłem go, wywaliłem, co tam. Też nie będę z malutkim nietoperzem, który nic nie robi. Na początku gry to ja myślałem, nie wiem, że działa tu. Dobra, dochodzę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
No to już mnie dobija. Normalnie punktów honoru mam.